Sponsorem generalnym Nowotarskiego Klubu Piłkarskiego Podhale jest firma Wojas. Sponsorem głównym miasto Nowy Targ. Ponadto wspierają nas stacja paliw Circle K Władysława Halczaka przy ulicy Jana Pawła, Bank Spółdzielczy Ziem Górskich Karpatia, firma Janas, Hotel Resort Pieniny, Hotel Ibis Styles Nowy Targ, Yamako, K S M, Almedica, M-Hurt, Betclic oraz Powiat Nowotarski.
Trener Tomasz Kuźbia, trenerze, kolejny mikrocykl zakończony efektowną wygraną. Na pewno cieszy kolejny raz duża ilość zdobytych goli.
Zgadza się, no tak jak już wspominałem, te zwycięstwa na koniec tygodnia są dla nas bardzo cenne i pokazują dobry kierunek naszej pracy i e, też em, dzisiaj e, idziemy o krok dalej. Na pewno biorąc pod uwagę też i analizując ten mecz pod kątem pewnych deficytów w naszej grze, musimy e, wyciągnąć dobre wnioski i usprawnić to e, na następny tydzień.
I nacisk dzisiaj był przede wszystkim na to położony.
Głównymi akcentami taktycznymi były elementy w fazie ataku, ale nie, nie staramy się nigdzie jakby izolować tych momentów gry, tylko skupiać się na wszystkich najważniejszych wartościach. Wiemy, z czego słynie Podhale, z czego jesteśmy mocni w lidze i oprócz tych działań w ataku kluczowe dla nas jest bronienie wysokie, dobre reakcje w fazach przejściowych. No i tutaj te elementy na pewno będziemy chcieli bardziej dokręcić, jeśli chodzi o naszą pracę w przyszłych tygodniach i i liczymy na jeszcze lepszą, lepszą realizację tego w kolejnych meczach.
Podobnie jak przed tygodniem, także i teraz mecz na dwie jedenastki. Widać, ta rywalizacja o miejsce w składzie jest, jest, jest wysoka.
To jest taki etap, gdzie chcemy właśnie dużo chłopaków e, sprawdzić e, na różnych też i pozycjach, w, w, podzielić te minuty e, odpowiednio. Duża, dużo młodzieży, która też jest e, w tych grach przez nas zaangażowana, tak żeby nabierali doświadczenia i, i, i minut w tej piłce seniorskiej. Na pewno te minuty z biegiem będą się troszkę różniły. Jest jeszcze część zawodników, która nie zagrała w tym roku w grach kontrolnych, ona już jest powoli przygotowana do, do kolejnych meczów. No i też będziemy troszkę rotować tymi minutami i zawodnikami w kolejnych spotkaniach, tak jak już gdzieś mówiłem, żeby każdy z nas był dobrze przygotowany, a przede wszystkim zespół, żeby był gotowy do gry.
Za nami dwa mecze sparingowe z zespołami z mniejszych lig. Przed nami w środę już spotkanie z drużyną z wyższej ligi Hutnik Kraków. To będzie chyba taki pierwszy, poważniejszy sprawdzian dla zawodników, no i taka szersza perspektywa dla pana.
Tak, i bardzo się cieszymy z możliwości grania z zespołami z, z tej ligi wyżej. Na pewno to będzie też moment i na, na dobrą analizę tego meczu i też oceny tego kierunku, który, który mamy od początku przygotowań, więc liczę na dobre nastawienie na pewno naszego zespołu, chęć pokazania wszystkiego, co umiemy jak najlepiej, tak żeby dobrze móc się zweryfikować z dobrym rywalem.
Sponsorem generalnym Nowotarskiego Klubu Piłkarskiego Podhale jest firma Wojas. Sponsorem głównym miasto Nowy Targ. Ponadto wspierają nas stacja paliw Circle K Władysława Halczaka przy ulicy Jana Pawła, Bank Spółdzielczy Ziem Górskich Karpatia, firma Janas, Hotel Resort Pieniny, Hotel Ibis Styles Nowy Targ, Yamako, K S M, Almedica, M-Hurt, Betclic oraz Powiat Nowotarski.